Może pomóc szanownej sąsiadce?
Nie, dziękuję.
A ja bym na przykład dał się zaprosić na herbatkę.
Potrzebuje pan jeszcze jednego skandalu w kamienicy.
Nie wiem o żadnym.
To się pan dowie.
Zaraz wróci pani.
Nie wróci.
Jezusie!
Drążenie mieszczaństwa, przyglądanie mu się z poczuciem humoru, ale uważałem za dość istotne. A poza tym ten zabieg, że tak powiem, dopisywania, że tak powiem, dalszych ciągów, no to teraz mamy książkę, która dopisała dalszy ciąg do Milenium, prawda, i wszystkie gazety się o tym rozpisują. Paweł Helle napisał historię Castorpa w Gdańsku, że jest to pewien, a zwłaszcza ponieważ ja się zajmuję literaturą i to był mój pierwszy zawód przed reżyserią, mam czasami taki pociąg, żeby tę literaturę sobie sprawdzić, przyjrzeć się jej i gdzieś tak jakby zobaczyć, co mogłoby z niej w dalszym ciągu wynikać.
Co to za głupie aluzje?
Ciocia będzie babką.
Co się stało, mamo?
Filip uwiódł mnie tym scenariuszem, to prosta sprawa jest. <clears throat> Gdzieś tam w swoich latach młodzieńczych pamiętałem, że interesowało mnie, a co by było później. I to minęło wiele lat i nagle Filip to pisze, więc tu żadnych wątpliwości nie miałem.
Szczerze nie myślałam w kontekście Zapolskiej, że coś nowego odkryję, że historia, jak gdyby portret kobiety nakreślony gdzieś tam na kanwie właśnie Zapolskiej, czyli pewnego stereotypu widzenia kobiety i rozciągnięte to na cały wiek, to jest to, co mnie porwało, zaciekawiło.
Skromność to skarb dziewczęcia.
Dzisiaj cioteczka za wszystko płaci.
Ja?
Za milczenie.
Ja strasznie lubię kobiety i jeżeli mogę je filmować, to mam z tego straszną frajdę, bo uważam, że są bardzo ciekawe i generalnie ciekawsze od mężczyzn. Co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, że porównam siebie z siedzącymi obok mnie aktorkami.
Bo na oku.
Może się opuściłam, ale to mama nosi krew na rękach. To, co zobaczyłam, chyba przekroczyło trochę moje wyobrażenie, ile w tej mojej Dulskiej, myślę, że głęboko nieszczęśliwej postaci jakby jest takiego no, jakiegoś właśnie takiego uzewnętrznionego, nie wiem, zła, brzydoty ludzkiej i pewnej śmieszności.
Hanka chce 1000. W złocie.
Ta moja bohaterka jest takim metaforycznym wyskropkiem tych poprzednich Dulskich, takim właśnie jakąś fantazją, wyobrażeniem Filipa, tak czuję, na temat tego, jaki bagaż może nosić w sobie córka Melanii.
Tak się rozufali.
Bardzo to było ciekawe, bardzo trudne wyzwanie. Podobało mi się w tym to, że Filip z jednej strony chciał pokazać to właściwie żartobliwie, humorystycznie, tego szukaliśmy, jakiegoś dystansu do siebie, dystansu do bardzo przemądrzałej osoby, ale z drugiej strony też jakby no właśnie obśmiewa i to mieszczaństwo, ale też jakby pokazuje, jakie rany, może to zbyt wielkie słowo, ale co może pozostawić w psychice wyrastanie w takim domu, czy też wyrastanie wśród wielu tajemnic nieujawnionych i właśnie jakby wchłanianie tych wszystkich zakopanych pod dywan spraw.
Najbardziej uwiodło mnie w tym scenariuszu to, o czym mówiła Maja, o takiej chorobie jakiejś, tutaj akurat jest to rodzaj dulszczyzny, dulszczyzna przechodzącej z pokolenia na pokolenie, o takiej energii przekazywanej dalej, bo ona gdzieś krąży w powietrzu i warto to sobie uświadomić.
Podejście moje do tego filmu jest z kolei inne, ponieważ ja musiałem, tak jak budowałyście postacie i to były postacie, które miały swoje ciągłości i które były też dotyczyły konkretnych czasów, to dla mnie takim zadaniem tutaj podstawowym było stworzenie takich trzech charakterów, trzech światów wizualnych, co było szalenie trudne, bo jak wiecie, film odbywa się w jednym mieszkaniu.
Wiadomo gdzie. A Felicjan chodził tu na spacery dookoła tego stołu.
Bardzo mnie ucieszyła propozycja reżysera, żebym zagrał mężczyznę, który składa rodzinie to, co ma najpiękniejszego w darze, to znaczy dar swojej obecności.
I miałam go na oku.
Poza tym milczy.
Co tu się dzieje w mojej kamienicy?
Biedna kobieta próbowała się otruć przez męża.
Każdy film, jak się zaczyna, jest niewiadomą i taką niewiadomą była ta dekoracja. Dekoracja, którą zbudowaliśmy, a którą ja już rysowałem na początku scenariusza, dokładnie wiedząc, gdzie ma być korytarz, bo korytarz jest największą tajemnicą w domu. Tam w korytarzu dzieją się bardzo dziwne czasami rzeczy i tam są zakitrane różne tajemnice.
I generalnie moim takim spostrzeżeniem, może nie aż tak bardzo głębokim, ale wynikającym z głębokiego mojego przeświadczenia jest to, że nigdy nikt z was i my siedzący po tej stronie nie rozświetlimy tajemnic naszych rodzin wielopokoleniowych.
Będzie skandal na wszystkie gazety. Mamy po to cztery ściany, mamy po to sufit, żeby swoje brudy prać w domu, rozumiesz? Żeby o tym nikt nie wiedział.